Buongiorno, ja i moja mucha z wami się wita. Dzisiaj włoska obiado, kolacja i nie śniadanie, bo ja śniadanie jem. Chleb. Jadę dzisiaj, słuchajcie, Wiernikowska rowerem. Z biurkiem sobie zrobię. I patrzę w Zielonej Górze, w centrum, stoją stoiska. Włosi stoją, prawdziwi. Ja i jedzenie włoskie nie mogłam, nie mogłam przejść obok. Serek. Do carbonary, ale zjem tak. Boże, jaki chleb dobry, z pomidorami. Mm. To jeszcze z oliwkami. Ja oliwek nie lubię. Dobry ser. A to jest parmigiano. Brałam klasyczne. Jak ja się uśmiałam, słuchajcie, to usłyszałam od Włocha prawdziwego. Buongiorno. Pytam się go. Ponad trzy stówy za kilogram. Ale nie. Pytam się jego o ser. Jaki jest ser mniej tłusty? A on do mnie? Przecież ser wcale nie jest tłusty, to nie jest tłuszcz, to jest mleko. Ja się pośmiałam i mówię, i dlatego, oczywiście z tłumaczem, nie? I dlatego Włosi są zdrowi, długo żyją, szczupli. Mm.
I w ogóle. Powiem wam tak. Dużo było mięsa, ale świniaka. No. Moja mucha przeleciała no to śmierdzące mięso. Mama mówi, a wiesz, gdzie ona siedziała? No i wiem. No kupię od psa sąsiada. Mama mówi, że mało jedzenia mi dzisiaj jest. Bo ja zazwyczaj, wiadomo, jakaś kasza, jeszcze chyba. Nie będę za bardzo psuć sobie smaku tym ketchupem, ale mm, żeby mi schło. Czereśnie. Zacznę od czereśni. O, na szczęście. Was też tak się mówi? Jak się pobije talerz, to na szczęście mi się pobił. I właśnie na moje szczęście. Dobijam białeczko. Tak. Serek wiejski. Nie będę otwierać, bo to na przyszłość. Dzisiejszą. Ale to jest, to jest po prostu to, na co ja czekałam. Muszę wam pokazać. Mm. Najbardziej, nie wiem, co to w ogóle jest. To jest najsmaczniejsze było. Powiedzcie, co to jest. To są przekładane takie jakby ciasto z czekoladą, a to chyba z pistacjami. Boże, wytłumaczcie mi jedno. Kto kurde wymyślił tłuszcz i cukier i razem to połączył? Migdały w pistacji. To z czekoladą, to z pistacją. A to migdały w karmelu. Mm. Te ciastka takie mega do kawy.
Do herbaty. O może. Ponapisujcie mi, co to jest. To, to, co to jest? To jest jakby takie... Ten talerz stówenia. No.